And by speaking softly, you can calm people down.
Mówiąc powoli i łagodnie, można kogoś uspokoić. Pierwszy raz to zaobserwowałem, kiedy przebywałem w Tajlandii z poprzednim opatem społeczności buddyjskiej zachodniej Australii, Ajahnem Jagaro, i byłem pod wielkim wrażeniem.
One of the first times I saw this, and it was very impressive, was you know, the former abbot and spiritual director of uh, Buddhist Society of Western Australia was Ajahn Jagaro. And he was, I was with him when he was a, a monk just learning his trade in Thailand.
Uczył się wtedy fachu mnicha,
Because we do learn a trade, this is a training which we go through.
bo jest to zawód, którego się uczymy poprzez trening.
And we were having our morning meal when a Thai lady ran into our dining hall.
Jedliśmy właśnie poranny posiłek, kiedy do stołówki wbiega tajska kobieta.
She ran in, and she was obviously very upset, because they don't usually do this, interfering a monk's meal.
Musiała być zdenerwowana, bo zwykle nikt nie przerywa mnichom posiłku.
And she was saying something in Thai, and I actually caught it after a while.
Zaczęła mówić coś w języku tajskim, co później udało mi się zrozumieć.
She said, Sichin is dead, Sichin is dead, she shot herself, she's committed suicide.
Su Jin umarła, zastrzeliła się, odebrała sobie życie.
And I got really quite excited too, because I knew that lady, she had cancer.
Poczułem ekscytację, ponieważ wiedziałem, o kim mówi. Znałem tę kobietę, cierpiała na raka.
We'd been going to see her, talking to her, counseling her.
Odwiedzaliśmy ją, wspieraliśmy, była wyznawczynią buddyzmu blisko związaną z klasztorem.
She was a close disciple of the monastery. And that morning she shot herself.
Tego ranka została znaleziona martwa przez swoją najlepszą przyjaciółkę,
And this was her best friend who found her body. And she came into the monastery just uh, straight away, completely distraught, having found her best friend committed suicide.
która zaraz po tym przybiegła do nas do klasztoru. Całkowicie załamana.
You can understand what she felt like.
Możecie sobie wyobrazić, co czuła.
And I understood that, and I looked at Ajahn Jagaro, who was the head monk at that time, to see what he would do.
Ja to rozumiałem. Rzuciłem okiem na Ajahna Jagaro, który był wtedy głównym mnichem, zaciekawiony, co zrobi w takiej sytuacji.
You know, he understood what she'd said, and he put his head down and carried on eating.
Dotarło do niego, co powiedziała kobieta. Spuścił głowę i kontynuował jedzenie.
And this lady, she shot herself, she shot, she killed herself.
Kobieta krzyczała, zabiła się, zastrzeliła.
And the monk just carried on eating, as if nothing had happened.
A on jadł dalej, jak gdyby nigdy nic.
And after about one or two minutes, she stopped moving her arms up and down.
Po około dwóch minutach kobieta przestała wymachiwać rękoma.
She stopped shouting.
Kiedy przestała krzyczeć,
And at that point was when Ajahn Jagaro put down his spoon, pushed aside his bowl, and said what happened.
Ajahn Jagaro odłożył łyżkę i odsunąwszy talerz zapytał, co się stało.
I thought it was a beautiful piece of psychological calming a person's emotions down.
Dla mnie było to piękne psychologiczne podejście, mające na celu wyciszenie emocji drugiej osoby. Ponieważ nie odpowiedział trwogą na jej ogromną rozpacz,
Because he was not responding with anxiety to her great distress, he was just calming her down just by his actions and by his softness, that she too calmed down in the space of one or two minutes.
tylko próbował ją uspokoić poprzez swoje opanowanie, wkrótce i ona się uspokoiła w przeciągu niespełna dwóch minut.
And it was the most brilliant piece of counseling I'd seen for years.
Przez wiele lat nie widziałem tak genialnego zachowania,
It was giving her a sense of perspective about what had happened.
a które dało kobiecie trochę dystansu w stosunku do wydarzenia.
So by having someone who was calm, who was not being agitated, she could calm down too and see the bigger picture.
Uspokoiła się dzięki obecności człowieka, który nie uległ emocjom, ponieważ miał na sprawę większy ogląd.